I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket, now it's flying all the way to you. We go. We go.
Kamień królowej Riki.
<laughs> Wypływamy teraz na ciut szersze wody, gdzie sytuacja może zrobić się odrobinę dynamiczna. Jeśli utrzymamy nasz kurs, dotrzemy do bajkowego drzewa, ale zanim tak się stanie, czeka nas jeszcze kilka dosyć poważnych wyzwań. <laughs>
O, co to było?
Król wszystkich sumów. Ale nie bójcie się, pamiętajcie, co dawno temu stało się z tymi dzielnymi rybakami z wioski Mateusza w zatoce Al-Sorakosz.
A co się z nimi stało?
Skąpali się w wodzie. <laughs>
No dobrze, a jak to było?
O, o, dobra, pokażę wam. <laughs>
Ja bym go złowił.
Dobra, zacumujmy tu na chwileczkę. Tam będzie dobre miejsce. Przez tę całą gadkę o sumach zrobiłem się głodny. Zaraz, zaraz. Nie możemy się tu zatrzymać. To jest ścieżka diabła, którą jego sługi toczyły kamień młyński.
To dokąd płyniemy?
Hmm, gdybym to ja był diabłem, to gdzie bym się teraz czaił?
<laughs> Tak. Płyńcie dalej, moje małe rybki. Mój plan sprawdza się wprost idealnie. Zatrzymamy magiczną podkowę dla siebie, myślicie. Lecz wiedzcie, że mnie nigdy w życiu nie przechytrzycie. Totty! Dotty! Teraz!
Ręce, nogi. Raz i dwa. Po kolei. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa.
Dotty! Gdzie jest ta trójka złodziejaszków?
Doti!
Ladopoen ons.
Są nieopodal, mistrzu, i zaraz wysiadają z łódki.
To nic! Najpierw idziemy po kamień. Musimy poturlać go w ich stronę. Wtedy nam już nie uciekną!
<laughs> A ta skała nazywana jest wieżą Czali. Nawet sam Czala nie utrzyma się na jej szczycie. <laughs> A przed nami wiszący kamień, siedziba króla wszystkich sumów.
Tej wielkiej ryby, którą widzieliśmy wcześniej?
A jakże? Dokładnie tej.
Sir Mano, tam!
Niech to! Znaleźli nas! Wiosłujcie czym się tylko da! Trzymajcie się!
O, ale to było niesamowite!
O, to chyba jeszcze nie koniec!
Nie lękajcie się, dzieciaki. Raz, dwa, trzy! A zatem witajcie w lesie Riki.
W lesie Riki, tak? Nazywa się tak na moją cześć. <laughs>
W Złotej Erze przerażający Hun Attila miał żonę o imieniu Rika. Ten las został nazwany na jej cześć, a jej kamień, który leży na skraju lasu, można podziwiać do dziś.
Mam własny kamień, słyszałeś, Zetę? Nie obiło mi się o uszy, żeby istniał kamień Zetego.
Być może, ale za to ja mam własny zamek.
Ech.
Cisza, dzieciaki, to miejsce pochówku królowej.
Czemu pochowano ją tutaj?
Kamień sturlano z samego wierzchołka góry. Zdecydowano, że tam, gdzie kamień się zatrzyma, będzie jej grób.
Więc została mi imię na jej cześć. Na cześć wielkiej królowej.
Więc może wreszcie nabierzesz królewskich manier.
O, przestań.
Świetnie. I tak się kończy wasze gadulstwo. Chodźcie, pomożecie mi.
No jasne, już.
Tylko zachowajcie spokój. Pewnie usłyszała nas ze swojego zamku Kustály. Uwielbia zabawę i może będzie w stanie nam pomóc.
Być może, jeśli wcześniej nas nie zje.
Lepiej uciekajmy, Zete. Ona może nas zmiażdżyć.
Nie martw się, Rika. Ona nikogo nie zmiażdży. To dobroduszna olbrzymka. Pewnego razu własnymi rękami uratowała nawet całą wioskę. Szybciutko, musimy wracać do bajkowego drzewa. Diabeł czai się gdzieś niedaleko, a głazy nie zatrzymają tych jego gnomów na długo. Nie możemy oddać wichłapska klucza, a co gorsza magicznej podkowy.
Ale przecież nie mamy łódki.
No właśnie, utknęliśmy tu, nie potrafimy latać.
Trochę więcej wiary. Wskakujcie na pokład. Szybko!
Pa, pa!
Dziękujemy!
To było niezwykłe.
Odpowiedni transport dla królowej. <laughs>